Żeby nie odkręcić w tym momencie, chociaż?
Z zębami spróbuj może.
Czekaj. Może? Może.
Ja.
Jeden dwa.
To zębami spróbuj, może.
Tak, ja to się muszę napić, bo chujem, zaraz piję.
A jakie macie picie, bo ja nie mam.
Ja mam tata.
Ko? Ja kupuję to coś.
Też czuję, że jeszcze będę musiał zjeść kanapkę, bo teraz to już w ogóle nie myślę.
Co ty robisz? Zdjęcia mnie! Weź, weź, chłopak.
Jak on kameruje cię, kurwa.
A.
Tak?
Jebany! Co za Czesiek to dokręcał?
To ja. Ja ci mówię, bez nosa to to kurwa.
No, zesramy się bez nasadowej, ale cicho. Cicho, cicho, niech ja tutaj kurwa... <laughs> No to chodź, ty masz większe.
No tam nie wiem.
Płaskiem mnie daj! Co? Co to kurwa?
Co kurwa? No tu leżał, kurwa.
Ja się na stole ma zrobione.
To dawaj to na sadówkę, jak masz się zębatkę. No to kurwa, no na to czekamy, no.
Mam już, daj.
A ten się kurwa tam męczy i tak nie odkręci i tak. No ale ona tak fajnie sportowo wygląda, jaki leciutki, ja pierdolę, fajny czas.
Ale kurwa macie Nie ma to, bo gdzie się śmieci, nie?
Teraz fajnie sportowo wygląda.
No tam mam nowy tłok, nie? czterdzieści milimetrów.
Ale jaki lód dałeś mi zlot na zdjęcie?
No, macie papier ścierny.
Dobry.
pięć setek.
Ja pierdolę.
To kurwa dziwnie tak.